Zwyczaje i obyczaje szlacheckie w utworze Adama Mickiewicza Pan Tadeusz. Podczas tej lekcji poznacie świat szlachty przedstawionej na kartach Pana Tadeusza. Opowiem o zwyczajach i obyczajach szlacheckich, jakie opisał w swojej epopei Adam Mickiewicz. Zwyczaj to powszechnie występujący i akceptowany w danej społeczności sposób zachowania jednostki lub grupy w określonej sytuacji. Z czasem zwyczaj może przekształcić się w obyczaj. Obyczaj w odróżnieniu od zwyczaju jest w większym stopniu ujednolicony i usystematyzowany i jest częścią kulturowej tradycji społeczności. Cechą charakterystyczną obyczaju jest to, że jego naruszenie powoduje negatywną reakcję ze strony grupy. Mickiewicz w trakcie opowieści o losach rodziny Sopliców i Horeszków przedstawia nam również szczegółowy obraz życia ludzi stanu szlacheckiego przełomu XVIII i XIX wieku. Poeta dość drobiazgowo opisuje życie na dworze, tradycje i obyczaje, które stanowią dla niego esencję polskości. Jak powinien zachowywać się szlachcic przy stole, jak powinien rozstrzygać spory, jakie rozrywki były popularne wśród szlachty, o tym dowiecie się z dalszej części lekcji. W domu u sędziego Soplicy. Mickiewicz sporo miejsca poświęca przedstawieniu całego spektrum obyczajów składających się na staropolską gościnność. Sadzania gości i domowników za stołem, zwyczaje towarzyskie, zabawy, zaloty, zaręczyny, tańce, towarzyskie spotkania, a także narady, wspólne przechadzki, polowania, grzybobrania, w końcu sejmiki i procesy sądowe, a także wiele, wiele innych aspektów obyczajowości. Obyczaje wynikające z hierarchiczności stanu szlacheckiego. Stan szlachecki był bardzo zhierarchizowany, a to oznacza, że wśród szlachty były osoby ważne i mniej ważne. Szczególnym szacunkiem darzono osoby starsze oraz te cieszące się poważaniem ogółu, na przykład ze względu na sprawowany urząd. W epopei odbiciem hierarchii stanu szlacheckiego jest obyczaj związany z ustalonym porządkiem osób w czasie wspólnego wyjścia lub powrotu do domu oraz z kolejnością zajmowania miejsc przy stole. Można to zauważyć już w księdze pierwszej podczas opisu powrotu gości ze spaceru do Soplicowa. W księdze pierwszej czytamy: Naprzód dzieci małe z dozorcą, potem sędzia szedł z podkomorzyną, obok pan podkomorzy otoczon rodziną, panny tuż za starszymi, a młodzież na boku. Panny szły przed młodzieżą o jakiś pół kroku, tak każe przyzwoitość. Nikt tam nie rozprawiał o porządku, nikt mężczyzn i dam nie ustawiał, a każdy mimowolnie porządku pilnował.
Ta zasada dotyczyła również kolejności zajmowania miejsc przy stole. Mickiewicz przedstawia ją podczas opisu uczty w zamku. Zachowanie przy stole. Przed posiłkiem w domu Soplicy zawsze musiała zostać odmówiona krótka modlitwa, a posiłek musiał zostać pobłogosławiony. Przy stole wyjątkową uprzejmością darzono kobiety, którym mężczyźni siedzący obok mieli obowiązek usługiwać, czyli podawać posiłki oraz pilnować, aby dama siedząca obok zawsze miała napój. Ważnym elementem wspólnego biesiadowania było prowadzenie konwersacji. Przypomina o tym sam Wojski, który widząc milczących gości podczas uczty w zamku wygłasza mowę do młodzieży, by nie siedziała w milczeniu, ponieważ rozmowa przy stole jest bardzo ważna. Milczenie było bowiem w dawnych czasach postrzegane jako objaw prostactwa i znak, że gość przyszedł wyłącznie się najeść cudzym kosztem. Istotna była również kultura słowa i wypowiedzi. Rozmowy dotyczyły określonych tematów, prowadzone były w określony sposób. Wspólne biesiadowanie i konwersacje uważano za przejaw dobrego tonu i wychowania. Po posiłkach mężczyźni zazwyczaj zażywali tabaki, a wspólne kichanie i częstowanie się tabaką wyrażało szlachecki szacunek. Przygotowywanie posiłków. W domu Soplicy serwowano wyłącznie rodzime potrawy, które były pochłaniane w niesamowitych ilościach. Osobne potrawy przygotowywano dla kobiet, a osobne dla mężczyzn. W epopei Mickiewicz poświęca również sporo uwagi zwyczajowi parzenia kawy. Do parzenia tego napoju w bogatszych domach szlacheckich była zatrudniona osobna służąca. Miłość i zaręczyny. Ciekawe były również obyczaje związane ze staraniem się o rękę panny. Jeden z nich poznajemy przy okazji historii miłości Ewy Horeszkówny i Jacka Soplicy. Soplica, który starał się o rękę córki stolnika, został przez niego uraczony czarną polewką. Podanie takiej potrawy, zwanej inaczej czerniną, oznaczało, że ojciec odmawiał prawa do starania się o rękę córki. Uczta zaręczynowa Zosi i Tadeusza również przebiega wedle zwyczaju. Najpierw dokonuje się prezentacji narzeczonych, którzy następnie w zgodzie ze zwyczajem usługują swoim przyszłym poddanym. W czasie zabawy tradycyjny taniec zostaje zagrany przez tradycyjną wioskową kapelę i odtańczony przez wszystkich. Uroczystość kończy całonocna biesiada.
Rozrywki szlachty. Polowania. Jedną z najważniejszych i najbardziej popularnych rozrywek szlachty było polowanie, które również przybierało formę rytuału. Polowanie zazwyczaj trwało od wschodu do zachodu słońca. Szlachta polowała tylko i wyłącznie na tak zwanego grubego zwierza, czyli niedźwiedzia bądź też jelenia. Według tradycji tylko zwierzęta posiadające kły lub poroże były warte szlacheckiego zainteresowania. Po zakończeniu polowania odbywała się uczta przy ognisku, na której podawano staropolski bigos. Grzybobranie. Wyprawy na grzyby również były bardzo lubianym zajęciem szlachty. Brali w nim udział wszyscy domownicy i goście. Specyficznym elementem stroju szlachcica lub szlachcianki, który wybierał się na grzyby, był słomkowy kapelusz i płócienne opończe. Czy pamiętacie, kto podczas wyprawy do lasu zbierał muchomory? Obyczaje związane z życiem politycznym. Sejmik. Szlachta na sejmikach naradzała się i podejmowała decyzje w ważnych dla siebie sprawach. Opis ostatniego polskiego sejmiku daje Wojski, który sceny z tego typu zgromadzeń ma wymalowane na swoim serwisie obiadowym. Sejmiki były przejawem szlacheckiej skłonności do kłótliwości, zwad i samosądów. Zajazd. Zajazd był sposobem egzekucji wyroku sądowego w prawodawstwie staropolskim. Z czasem coraz więcej w Rzeczpospolitej było tak zwanych zajazdów bezprawnych. Przykładem takiego bezprawnego zajazdu był ten kierowany przez Gerwazego. Klucznik organizuje napaść na Sopliców, nie ma bowiem prawomocnego wyroku przyznającego zamek ostatniemu z Horeszków, czyli hrabiemu. Jak widzicie, Pan Tadeusz to epopeja pokazująca nam szczegółowy, ale i dość wyidealizowany obraz obyczajowości szlacheckiej. Mickiewicz na kartach swojego utworu zapisał nam czasy, które w jego odczuciu były odbiciem najlepszych lat szlacheckiej Rzeczpospolitej. Dla nas Pan Tadeusz jest znakomitym źródłem wiedzy o tamtej epoce i tamtej obyczajowości. Podczas tej lekcji dowiedzieliście się m.in. jaka jest różnica między zwyczajem i obyczajem. Poznaliście szlacheckie zasady gościnności, zasady zachowania się przy stole. Dowiedzieliście się również, jak bawiła się szlachta i jak dochodziła swoich praw. Czy chcecie sprawdzić swoje wiadomości? Zapraszam do rozwiązania testu.